Hejka kochani, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj was zabieram do mojej pracy, ponieważ moja praca jest the best. Uwielbiam swoją pracę. To za to, jakich mam wspaniałych ludzi i za to, że dzięki mojej pracy mogę się rozwijać. To jest moim <laughs> zdaniem niesamowite i bardzo ekstra. I się bardzo z tego cieszę, że mam taką pracę, gdzie mogę się rozwijać, bo to jest takie dla mnie wspaniałe, no bo nie stoję w miejscu i nie, nie robię tego samego, tylko mogę nowe, nowe doświadczenia sobie wpisywać w C V, więc to jest super. Dzisiaj jadę, właśnie jest piąta szesnaście. Ogólnie to tak się stresuję tym wyjazdem, ponieważ jako nowicjusz mm, jadę do Rzeszowa, a potem z Rzeszowa mm, jadę do... wracam do domu. Problem, znaczy nie mam żadnego problemu, ale jako nowicjusz taka druga, do, do, droga daleka, że troszeczkę jest stresik, yy, no bo ogólnie ustawiałam sobie, ustawiałam sobie kilka budzików. Ustawiałam sobie trzy budziki na różnych, yy, trzy urządzenia, gdzie miałam pobudkę od czwartej rano do, no, do powiedzmy do piątej, do szóstej w razie W, bo o szóstej muszę wyjechać i wiecie, pojechać po kolegów, a troszeczkę tutaj mm, stresowa-, stresuję się, jako nowicjusz, że mogę zaspać i że potem będą mieli problem, no i potem będą mieli pretensje do mnie. I jest to tak, z jednej strony się cieszę, bo już jechałam w je, tam w jedno miejsce i było super, oczywiście z przygodami, bo to jak, jak, jakby nie inaczej, prawda, bo to ja. E, ale i tak jestem bardzo przeszczęśliwa z tego powodu, że mogę sobie po prostu coś takiego doświadczyć. I co? I teraz właśnie jadę po kolegów i potem pojedziemy do Rzeszowa. Tam nam trochę zajmie, no i potem będę wracała już tutaj do domu. No i tak będzie wyglądał mój cały dzionek. dwanaście godzin. dwanaście godzin w aucie. Jest moc. Ogólnie powiem wam, że jedziemy Yariską. Yariską. Super auto, powiem wam. Takie przestronne. E, weszłam do tego samochodu i mówię, wow, <laughs> ile tu miejsca. No bo ja jak jechałam, jak jeżdżę swoim autem, no to ono jest troszeczkę mniejsze gabarytowo i nie jest takie, nie ma takiej dużo przestrzeni, no. Więc dlatego, dlatego takie wow, ale, ale, ale jest to takie doświadczenie, co nie? Ogólnie ja się nie boję jechać do Rzeszowa. Ja się nie boję, tylko się boję, ile mi to zajmie. <laughs> Pojechanie, pojechanie e, z Rzeszowa do Bielska nie swoim autem e, i o to mi bardziej chodzi.
M- moja mama się śmieje, że ja tylko w głowie mam sprzęgło, sprzęgło, jakie to sprzęgło, <laughs> żebym się nie przejmowała. No ale no, po prostu uwielbiam swoją pracę za to, że jest, że jest, że mam takich wspaniałych ludzi <clears throat> i że mogę nowe mieć doświadczenia życiowe, no bo to przecież jest najważniejsze, żeby się rozwijać w swojej wspaniałej pracy. No, więc tak, więc muszę pojechać po chłopaków i się w ogóle cieszę, że mnie wzięli ze sobą. No, to już po prostu profity, profity z tego, że mogę spędzić z nimi czas. No, ale u nas dzisiaj, znaczy u mnie dzisiaj pada, więc jest tak, takie wiecie, takie tak brzydko, no więc trzeba będzie ostrożnie jechać. No i co? No i nic, ja zabieram was ze sobą. Mam nadzieję, ten, że rozumiecie moje emocje. Nie spania od czwartej rano. Przeży przeżywałam to, po prostu w nocy nie mogłam zasnąć. Tak to przeżywałam, przeżywałam, przeżywam nadal. Tyle mam emocji i, i w ogóle tak się cieszę. I tak, wiecie, takie, o matko kochana, co to będzie? <laughs> Tylko moje, w mojej głowie tylko to jak coś, to się przesiądziemy, co? <laughs> Żeby koledzy prowadzili, a nie ja. No bo oni to już jest, są wpra- wprawieni w, tych, w tym boju. No bo ja to, wiecie, ja, ja jak ja jechałam z Tychów, to fajnie, fajnie też była przygoda. A, ale, ale emocje są niezapomniane, jeżeli chodzi o, a ja jeszcze bardziej to przeżywam, więc powiem wam, nie ma czym się przejmować. <laughs> Luksus jest, powiem wam. Jest radyjko, no, więc se puszczam i sobie śpiewam albo słucham R M F F M. No, dobra, ja spadam, bo muszę się ubrać. Muszę, e, muszę tutaj ogarnąć się jeszcze i, i ten, i zobaczyć, przyszykować mapę i jedziemy już, bo żeby tam zdążyć. Chociaż tam, gdzie mam pojechać, to mam godzinkę z domu, więc nie jest najgorzej. Tylko wiecie, najgorsze jest to, że różnie jest mm, na drodze i czasem piszę, że godzinka, a czasem jest to troszeczkę dłużej, a też nie chcę mm, tutaj, żeby osoby po prostu na mnie czekały, bo niestety ten czas mamy bardzo ograniczony i tak naprawdę wszystko jest tak do sekundy, takie wiecie, odhaczone i, i, no i trzeba szybko, szybko, ale powiem wam, że co jest najśmieszniejsze, ja, moja praca jest związana z samochodami To powiem wam, że nie ogarniam, nie ogarniam, jeżeli chodzi, e, znaczy modele ogarniam, ale powiem wam, że jeżeli chodzi o takie rzeczy, no moja praca jest związana z samochodami, więc styczność z tymi samochodami mam. E, no i szybkie, sz-, szybkie, szybkie googlowanie, ja, ja to się, wszyscy się ze mną śmieją, że ja googluję. Muszę cały czas wygooglowywać, co jest, żeby wiedzieć, wiecie o co chodzi. Bo klucz do wiedzy to po prostu wygooglować, googlować wszystko po prostu. <clears throat> Żeby mieć świadomość co i jak, żeby wiedzieć, bo to jest najważniejsze. No, więc tak to wygląda. Ach, te emocje. Ale przynajmniej sobie pogadałam do was i trochę, trochę jest lepiej, chociaż i tak muszę mm, wziąć sobie przeciwbólowe, bo już czuję, że mi głowa boli. Ale to od pogody, spoko, spoko. Bo u nas pada, a ja mam, ja mam bóle głowy, jak się pogoda zmienia. <laughs> Więc jest zabawnie. Dobra, lecimy. E, trzymajcie kciuki. Znaczy wy jak to oglądacie, to pewnie już jestem w domu. Ale i tak trzymajcie kciuki, bo to wiecie, różnie bywa. A jakbyście chcieli skorzystać z Małgorzaty, żeby przyjechała. W ogóle mówię, że w C V to za niedługo braknie mi miejsca na doświadczenie. Bo ogólnie to jest teraz doświadczenie trzeba zbierać, żeby C V było pełne. <laughs> No, no więc, więc ogólnie tak to wygląda, więc lecimy.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from.
Teraz tankowanie, szybka wizyta w Lublinie. Zwiedziliśmy to, co widzieliśmy przez okno <laughs> samochodu. Cudownie. Muszę jeszcze okna umyć, bo muszki się przykleiły trochę do nas, jak jechaliśmy. Te chałupki takie małe. Ciekawe, co to jest za jeziorko. Pewnie tutaj są karpie nasze. A jakie piękne tutaj są widoczki. Jesteśmy w jakiejś w ogóle miejscowości. Jest tak pięknie. Tak mi się podoba. Był taki las. Jechało się, um, jechało się ulicą. E, jechaliśmy ulicą i te drzewa, takie kolory jesieni. No po prostu bomba. I było tak pochmurnie, tak wiecie, mgła taka była. A teraz tak pięknie słoneczko, no super, po prostu cudownie, podoba mi się to, bardzo mi się podoba. Ja, ja tylko zdjęcia robię, fotki, bo po prostu ekstra. Pięknie to wygląda, naprawdę. Jestem zadowolona z tego powodu.
Teraz, teraz właśnie jadę sobie w korku. Powiem Wam szczerze, że super, super się jedzie tym samochodem, tym Hyundaiem. Powiem Wam, że ekstra jest to opcja. No teraz stoję w korku. W ogóle te biegi, skrzynia biegów jest super. No podoba mi się, w sensie ta taka wygoda jest. No jak ja, jak ja bym miała na jeździe taki samochód, Boże święty, to ja po prostu <laughs> nie wiem. Ja byłabym w siódmym niebie. Ale nie, no na moim jeździe też było spoko. Mm, też było spoko tutaj samochód. Ogólnie no Hyundai i dwadzieścia. No, no genialny tempomat. Mm, co tu jeszcze mamy? Radio podgłaśniamy sobie, zmieniamy wszystko na kierownicy. To jest taki design, który cieszy człowieka. <laughs> Znaczy, no mnie cieszy. I niektóre osoby chyba też e, cieszy. Mm, chociaż to mm, różnie bywa, to nie? Ale jest to też fajna wygoda. No powiem Wam, że był, jest to bardzo intensywny dzisiejszy dzień. Jestem już troszeczkę zmęczona tą jazdą. E, znaczy nie, towarzystwo chłopaków było super. Towarzystwo, jakby no nie mogę narzekać na to. Jazda przez cały dzień, to, to, to wykończa, wykańczająca jest. Teraz właśnie jadę, jestem tutaj i będę jechała już do domu. Już jestem na tak jakby prostej. No, dobra, to ja kończę, bo muszę skręcać i do zobaczenia w domku.